Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Fortnite na moim kanale. Zostawcie oczywiście kciuka, suba na kanale, jak jesteście nowi, z dzwonkiem. Jakby ktoś coś kupował w sklepie z przedmiotami, to tutaj po prawej na dole macie taki przycisk wesprzyj twórcę, wpisujecie profi, kodzik twórcy mój, potwierdzacie i dzięki temu przy zakupie jakiegoś skina, emotki lub malowania mnie wspieracie. A wyzwanie, którym dzisiaj się zajmiemy, pochodzi oczywiście z misji Bilal numer 8 kontra Scratch. Jest to wyzwanie numer 4, jeśli się nie mylę. A polega ono na tym, żeby przeszukać krasnala ukrytego między wspaniałym widokiem, drewnianą szopą i wielkim domem. Lecimy na plac zabaw do tej właśnie miejscówki. Okej, jestem już na placu zabaw i musicie polecieć między potne piaski a zielone żywopłoty, dokładnie tutaj w tym miejscu na kwadrat 4A. I tutaj między tą trawą będzie znajdował się krasnal. Mniej więcej tutaj w tym miejscu. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Pamiętajcie oczywiście o kciuku, subie na kanale z dzwonkiem. Pamiętajcie też o używaniu mojego kodu twórcy. Zapraszam na streamy i do linków w opisie. Trzymajcie się. Cześć.